Nie wiem, czy wiecie, ale pracuje się nad tym, żeby wprowadzić pewne udogodnienia na rzecz osób L G B T. Wprowadza się pomalutku tak zwane homo office.
Jak mówię o tym, że jestem z Białegostoku, to ludzie się dziwią. Poważnie? Z Białegostoku? Nie no to stary, szacunek. Świetnie mówisz po polsku.
Ja ostatnio powiedziałem moim kumplom, że piłem od poniedziałku do piątku, na co oni zareagowali, e, Bartek, a co z sobotą było nie tak? Hmm?
I próbowałem wszystkiego i w końcu przyjąłem taką jedną skuteczną dietę, że się nie je trzy godziny przed snem. Ja kilka razy w nocy spać nie poszedłem.
Stary ją zobaczył, mówi, kurwa, jak ona się ubrała. Obok siedzi jego kumpel, też ojciec, klepie go po ramieniu, mówi, stary, to nie upilnujesz. Żebyś jej rękę na piździe trzymał i tak będą między palce pchać.
Ja się szczepiłem. Ja, ja to zrobiłem, ale ja bardzo tego żałowałem. Z tego względu, że miałem okropne skutki uboczne. Miałem ataki padaczki, ataki paniki. Ja po prostu potem zorientowałem się, że to był błąd i żeby nie szczepić się Pfizerem.
Bo ja lubię zostawić po sobie zawsze w łóżku dobre wrażenie. Ja jestem taki, że się tak staram mega. Jestem taki, że płatki róż rozsypię przed, że buzi w czółko dam po, że dwieście złotych na poduszce zostawię. No.
Na co dzień mam siedzącą pracę, wracam do domu, siadam na fotelu, gram na PlayStation, mówię, coś trzeba zmienić w życiu, nie? No to stand-up.